Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie. Nie pamiętam już, kiedy ostatni raz wyszywałam i kiedy ostatni raz mogłam sobie z Wami tutaj tak porozmawiać przy krośnie. E, dlatego nadszedł ten moment, aby nadrobić zaległości. Opowiem Wam troszeczkę o moim hafcie. Nie powiem Wam na tym etapie jeszcze, ile jestem do tyłu, ale trzymajcie kciuki, żeby udało mi się to nadrobić. Teraz pokażę Wam, co tak naprawdę wyszywam. Od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku pracuję nad obrazem pod tytułem Zimny Poranek. Jest to obraz stworzony przez pana Radosława Szatkowskiego, którego możecie znaleźć zarówno na Instagramie, na Facebooku, jak i na TikToku. Ja wykupiłam sobie od tego pana licencję na wyszycie tego obrazu. Grafikę przerobiłam sama na wzór do haftu i tutaj możecie zobaczyć, e, jego dokładne wymiary, ilość kolorów, ilość blendów i podgląd, jak obraz będzie wyglądał po wyszyciu. On jest tutaj troszeczkę ucięty, ale myślę, że to, e, za dużo nie szkodzi.
Mamy dzisiaj drugi dzień kwietnia i nadrabiam w dalszym ciągu marzec. Jak widzicie, mam tutaj w sadze zrobione siedem tysięcy siedemdziesiąt cztery, a muszę mieć zrobione dziesięć tysięcy trzysta, więc jak będę miała te dziesięć tysięcy trzysta za marzec, to potem będę nadrabiała kwiecień i później maj. Mam nadzieję, że mi jakoś to pójdzie. Tutaj zrobiłam sobie kratki już do końca i przynajmniej widzę, ile mi zostało do końca rzędu. Jakoś mi się tak trochę, e, lżej na duszy zrobiło, jak już to zobaczyłam, ale powiem Wam szczerze, że przytłacza mnie trochę ten haft i ja Wam go tutaj pokażę, zobaczcie. No tutaj niebieski na niebieskim, niebieskim pogania. Ja już mam dość tego niebieskiego, już nie mogę patrzeć na ten kolor. W kółko pełno niebieskich nitek, granatowych, jakichś szarych. No tragedia, tragedia. Już się nie mogę doczekać, aż zacznę robić coś ciekawszego, typu na przykład tutaj te drzewa, bo to tło tu Ojejku, no tragedia, naprawdę. Ja jak przerabiam komuś zdjęcia, to zawsze tak mówię, zastanów się, czy na pewno ci się to nie znudzi ta grafika, czy jak chcesz wyszywać kolosa, to zwróć uwagę, żeby miał dużo szczegółów, dużo elementów na tym zdjęciu, żeby jednak nie było nudno. No i co? No i ja sama, wiedząc to wszystko, przerobiłam sobie wzór, który jest strasznie nudny, ale jest przepiękny. On po wyszyciu naprawdę będzie piękny. Zresztą widać, że, yy, że naprawdę fajnie się zapowiada, ale ten niebieski... Ojejku. Razem z dziewczynami, które wspierają mnie na Patronite, e, mamy taką grupkę na Facebooku wzajemnej adoracji i wymyśliłyśmy sobie, że zrobimy taki maraton hafciarski, w którym będziemy wyszywać jak najwięcej się da w określonym czasie. Natomiast to nie będzie maraton taki na zasadzie dwanaście godzin z rzędu wyszywamy albo dwadzieścia cztery godziny z rzędu wyszywamy, tylko na przykład będzie to dwa dni. My ustaliłyśmy, że zaczynamy dzisiaj gdzieś koło godziny, tak jak teraz trzynasta czterdzieści, tak jak ja. Niektórzy zaczną troszeczkę później i skończymy w czwartek o godzinie um, też takiej bardzo ruchomej. To, to nie jest tak, że co do minuty. I zobaczymy, ile uda nam się wyszyć, tak żeby się zmotywować. Mam tutaj hasło, z którym robiłyśmy zdjęcia i tak wygląda na ten moment mój hafcik. Zrobiłam zdjęcie. Dzisiaj jeszcze nic nie powyszywałam. Dzisiaj mamy dwudziesty, także jak widzicie, nic jeszcze nie jest wyszyte. Brakuje mi dosłownie stu pięćdziesięciu dwóch <laughs> półkrzyżyków, żeby zakończyć marzec i później będę nadrabiała kwiecień. Tak, tak. Więc e, zabieram się do pracy. Jestem ciekawa, ile uda mi się wyszyć. Nie powiem Wam dokładnie, ile wyszywałam, dlatego że robiłam przerwy na mnóstwo różnych rzeczy, ale mam tysiąc trzysta siedemdziesiąt półkrzyżyków. Idzie mi całkiem dobrze. Jestem ciekawa, ile uda mi się dzisiaj zrobić. Bolała mnie głowa przez chwilę, więc ja już dostawałam po prostu paranoi, że nie uda mi się nic tutaj wyszyć. Ja odkąd zaszłam w ciążę, bardzo często mnie boli głowa i nie, nie mam pojęcia, o co chodzi. W pierwszej ciąży tak nie miałam, a teraz ten ból głowy doskwiera mi bardzo często. W dodatku zaczął mnie boleć palec od wyszywania, więc pewnie będę musiała go zakleić. I to też wcale mi nie ułatwia tego zadania. Ale jak widzicie, trochę tutaj przybyło. Nie wiem, czy będzie widać aż tak spektakularny efekt, raczej nie.
No ale lecimy dalej, może akurat mi się uda, zobaczymy. Chciałabym zrobić dzisiaj przynajmniej trzy tysiące półkrzyżyków, ale czy mi się to uda? Szczerze wątpię, chciałabym, <laughs> ale trochę nie wierzę w swoje możliwości.
Jeśli podobnie jak ja uwielbiasz haft krzyżykowy i szukasz wymagających i dobrze dopracowanych wzorów, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do mojego sklepu internetowego zrobione z serca kropka p l, gdzie możesz kupić pliki w formacie P D F i Saga. Wzory możesz wydrukować lub wrzucić do aplikacji takich jak Cross Stitch Saga i C S Paradise Pro. Rób zakupy, zbieraj punkty i wymieniaj je na darmowe wzory. Dzięki Waszemu wsparciu i Waszym zakupom mogę w dalszym ciągu tworzyć wzory, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję.
Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego maja i czas na małe podsumowanie, dlatego że trochę się tutaj zadziało. Zacznijmy od tego, że na tym wyzwaniu, o którym Wam mówiłam, pierwszego dnia zrobiłam dwa tysiące pięćset czterdzieści cztery półkrzyżyki, a drugiego dnia zrobiłam dwa tysiące sześćset dwadzieścia trzy. Później miałam taki mały przestój i dogadałam się z Eweliną później w piątek, że w sumie zróbmy sobie swój maraton. A że Ewelina to jest zawodnik naprawdę rangi ciężkiej, <laughs> no to nie mogłam jej odpuścić i próbowałam ją gonić przez cały dzień. Tak ją goniłam, że zrobiłam cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt półkrzyżyków jednego dnia, a Ewelina zrobiła pięć tysięcy. Wyprzedziła mnie ostatecznie na samej mecie, kiedy już było po godzinie dwudziestej trzeciej. Ja wyszywałam przez sen, zupełnie nie wiedziałam, co wyszywam, a Ewelina dobiła już do tych <laughs> pięciu tysięcy. Ja niestety nie dałam rady. Później sobota, jako tako dwa tysiące trzydzieści sześć. W niedzielę poległam całkowicie, bo cały dzień robiłam bułki drożdżowe. Później miałam jeszcze gości, więc zrobiłam tylko tysiąc dziewiętnaście, ale dzisiaj jest szansa, że uda mi się troszeczkę podgonić. I ja sobie też policzyłam tutaj dokładnie na karteczce, ile w danym miesiącu robiłam i cały czas byłam na minusie. I żeby to wszystko nadrobić, to w tym miesiącu muszę mieć łącznie dwadzieścia pięć tysięcy osiemset trzydzieści osiem półkrzyżyków, a mam dwadzieścia tysięcy dwadzieścia jeden. Czyli zaokrąglając, muszę zrobić jeszcze sześć tysięcy i zostało mi z dniem dzisiejszym sześć dni, o ile dobrze liczę, bo nie pamiętam, ile dni ma ten miesiąc. W każdym razie Pokazuję Wam całość, mam nadzieję, że widzicie. Tak to wygląda. E, zaczęłam sobie pracować nową metodą i to też jest nowość, o której Wam nie mówiłam, ponieważ ja zawsze wyszywałam tak, że leciałam sobie po kolei po prostu rzędami. Ale teraz uznałam, że fajnie by było się pobawić troszeczkę obszarem wydzielonym. E, I wydzielam sobie obszar. Tutaj mam akurat sto czterdzieści na sto półkrzyżyków, kratek, półkrzyżyków i w takim jakby fragmencie pracuję od najmniejszej liczby krzyżyków, półkrzyżyków do największej. I powiem Wam, że całkiem mi się ta metoda podoba. Pierwsze dwa dni to jest tragedia, bo to są same jedynki, dwójki i dziesiątki, więc ja po prostu robię najwięcej jak się da, a mimo to te wyniki są bardzo małe. Na przykład w tym fragmencie, który tutaj już jest wydzielony na materiale i który widzicie też tutaj. Mam nadzieję, że widzicie, bo odbija mi się lampa. W tym fragmencie, tylko w tym, było sześćdziesiąt osiem kolorów, razem z blendami licząc. sześćdziesiąt osiem. Z czego jednego koloru, tego, którego jest najwięcej, mamy, uwaga, tysiąc sześćset dwadzieścia osiem. tysiąc sześćset dwadzieścia osiem to jest maks, co mogę zrobić jednym kolorem w tym fragmencie. A cała reszta, te sześćdziesiąt osiem kolorów, to było po prostu same, same jedynki. Ja byłam, powiem Wam szczerze, załamana przez pierwsze dwa dni, ale jakoś, e, udawało mi się te normy dzienne wyrobić. E, także teraz zostało mi już w sumie to, co przyjemne. Sama końcówka, zaraz Wam powiem, ile mi zostało kolorów. Zostało mi dziewięć kolorów do końca. Także nie jest już tragicznie. Zostawię sobie jeden kolor, którego jest najwięcej, tak jak to zrobiłam w tamtym fragmencie. I będę przesuwała się fragment obok, a kiedy będą takie dni gorsze, albo wieczory, kiedy będę chciała już po prostu coś tam sobie podziubać, ale nie za bardzo mi się będzie chciało skupiać na tym hafcie, albo zwyczajnie będę zmęczona, albo będę chciała to tempo przyspieszyć, bo będzie krytyczna sytuacja, mało czasu w ciągu dnia, to wtedy będę wracała do tych fragmentów, które sobie tutaj zostawiłam, zarówno tutaj, jak i tutaj. Więc, e, zmieniłam tą metodę i powiem Wam, że bardzo dobrze mi się ona sprawdza, szybciej mi się na pewno wyszywa, bo o ile te pierwsze dwa dni, no to jest taka, jak mówiłam, pikseloza totalna, no to później już jest coraz lepiej i ten haft idzie coraz szybciej. Z takich nowości jeszcze, które chciałam Wam powiedzieć, to to, że ogłoszono konkurs D M C.
I ja tak zapragnęłam, żeby wziąć udział w tym konkursie. I to z tym zimnym porankiem, że dosłownie oszalałam na punkcie tej myśli. Ale obliczyłam sobie, że żeby w ogóle zdążyć to wysłać, to ja bym to musiała skończyć do grudnia, bo w grudniu będę w Polsce. Podobnie jak to miało miejsce w roku ubiegłym. I musiałabym robić pięćdziesiąt tysięcy półkrzyżyków miesięcznie. Z jednej strony jest to do zrobienia, a z drugiej strony łatwo nie będzie. Wszystkie moje koleżanki stwierdziły, że na pewno nie dasz rady, dziesięć tysięcy nie możesz zrobić, a pięćdziesiąt chcesz robić. Także trochę mi weszły na ambicje, nie powiem, że nie. Chciałabym, ale w rezultacie wydaje mi się, że raczej nie wezmę udziału w tym konkursie z wielu powodów. Głównie dlatego, że no nie ma mnie w Polsce, tak, będzie mi ciężko to wysłać. Też dziewczyny mi mówiły, że nie do końca jest sens w ogóle brać udział, bo że tam to lubią tylko obrazy religijne i że raczej nie ma szans, żeby obraz niereligijny wygrał. Nie wiem, nie zagłębiałam się jakoś bardzo w te poprzednie edycje, więc jeżeli cokolwiek wiecie na ten temat, macie jakieś doświadczenie z tym konkursem, to byłoby mi bardzo miło, jakbyście się nim podzielili w komentarzach. Być może Wy uważacie inaczej niż moje koleżanki. Także trochę mnie zbiły z tropu, więc nie wiem, czy rzeczywiście, ale chciałabym nadrobić jak najwięcej się da. Zwłaszcza, że chciałabym nadrobić to, zanim mój dzidziuś się urodzi. Także to już jest w ogóle plan na najbliższe jedyne dwa miesiące, <laughs> bo tylko tyle mi tej ciąży zostało. Teraz też e, z takich nowości, których jeszcze Wam nie mówiłam, to to, że mam problemy z miednicą. Miednicą chyba. E, Poszłam do lekarza, ponieważ chciałam dostać już zwolnienie z pracy, bo w moim zawodzie dziewczyny zazwyczaj przechodzą na zwolnienie po trzecim miesiącu, z uwagi na to, że praca jest ciężka fizycznie, pracujemy z różnymi środkami chemicznymi, jest bardzo duża szansa na zarażenie się różnymi chorobami, przez to, że pracujemy z ludzkimi wydzielinami najróżniejszej maści. I jest to taka praca dość właśnie ciężka i niebezpieczna. Dlatego dziewczyny bardzo wcześnie przechodzą na to zwolnienie. Ja postanowiłam, że będę pracowała najdłużej, jak tylko dam radę. I z początkiem ósmego miesiąca chciałam już na to przejść, natomiast lekarz mi powiedział, że absolutnie nie, dlatego że ja powinnam przejść na zwolnienie chorobowe, zupełnie cokolwiek innego, ponieważ mam problemy z biodrami. No i wysłał mnie do fizjoterapeuty, idę jutro, zobaczymy, co mi powie. W każdym razie jestem teraz na zwolnieniu lekarskim, więc nie mogę pracować. No i myślę, że wyjdzie mi to na dobre, nie tylko ze względów zdrowotnych, ale również ze względów hafciarskich. Zobaczymy, jak to będzie. Ja jestem jak na razie bardzo zestresowana, bo ja miałam też bardzo dużo objawów, takich jak właśnie to, że na przykład nie mogłam się obrócić na łóżku, jak sobie usiądę, to nie mogę wstać, nie mogę chodzić, boli mnie brzuch, bolą mnie biodra, boli mnie całe, nie wiem jak się to nazywa, um, jak to nazwać, pachwiny, e, bolą mnie nogi, e, bardzo często dostaję skurczów mięśni, to akurat chyba nie jest z tym związane, ale e, mam bardzo dużo takich objawów, które po prostu utrudniają mi chodzenie, nie mogę się ruszyć w ogóle. Także cieszę się w sumie, że tak wyszło. Jestem trochę zawiedziona, że nie dostałam tego zwolnienia, na które liczyłam. No ale myślę, że na jedno wyjdzie. W sumie na jedno wyjdzie, tylko kwestia tego, że jak mam zwolnienie chorobowe, to muszę chodzić do lekarza, no bo jestem chora, tak? A <laughs> gdybym miała po prostu zwolnienie z pracy, nie, nie chcę Wam tutaj mówić tych wszystkich norweskich nazw, e, więc staram się to jakoś przetłumaczyć na polski. W momencie, gdybym dostała to zwolnienie, że mam ciężką pracę fizycznie, no to wtedy nie musiałabym chodzić co chwilę do lekarza. Ale i tak myślę, że dobrze wyszło, że w ogóle się wydało, że coś mi jest, um, no bo fizjoterapeuta będzie mógł mi pomóc. Także jutro idę na pierwszą wizytę, zobaczymy, co mi powie, co z tego wszystkiego wyniknie. No i trzymajcie kciuki za moje krzyżyki przede wszystkim, bo myślę, że za mnie to już trochę za późno. <laughs>